W lesie nadziei poranek był niezwykły już od pierwszych chwil. Zamiast zwykłego świergotu ptaków słychać było podekscytowane pogwizdywania i nawoływania. Wiewiórki biegały tam i z powrotem z gałązkami kwiatów. Jeże toczyły małe, okrągłe kamyczki, a motyle jakby specjalnie dziś tańczyły na wietrze w bardziej wyszukanych piruetach. To był dzień wielkiego turnieju przyjaźni, wydarzenia, o którym mówiło się od tygodni. Mądralek obudził się wcześniej niż zwykle. Serce biło mu szybciej na myśl o tym, że wszyscy mieszkańcy lasu będą brać udział w zadaniach, w których nie chodzi o wygranie nagrody dla jednego, ale o to, by nauczyć się współpracować. Kiedy spojrzał w lustro w spokojnej tafli strumyka, zobaczył w swoich oczach odbicie wszystkich ważnych lekcji z tego sezonu: szczerości, pomocy, prawdziwego piękna, cierpliwości i przyjęcia tych, którzy wydają się inni. Czuł, że dzisiejszy dzień będzie jak wielki sprawdzian dla całego Lasu Nadziei. Na dużej polanie trwały już przygotowania. Między drzewami zawisły girlandy z liści i kwiatów, a na środku ustawiono prostą drewnianą platformę. Miejsce, z którego gospodarz turnieju miał ogłaszać zadania. Z każdą minutą przybywało zwierząt – niedźwiedzi, królików, saren, ptaków, a nawet nieśmiałe jeże wytoczyły się spod krzaków, by niczego nie przegapić. Gdy słońce było już wysoko, na platformę wleciała sowa helebarda. Rozpostarła skrzydła, by uciszyć gwar, i odezwała się mocnym, pewnym głosem. Mieszkańcy Lasu Nadziei! Dziś spotykamy się, aby uczcić to, czego nauczyliśmy się przez ostatni czas. Nie będziemy wybierać najszybszych ani najsilniejszych. Dzisiejszy turniej nie ma jednego zwycięzcy. Zwyciężyć mogą tylko ci, którzy potrafią działać razem, szanując się nawzajem. Na jej słowa wiele zwierząt pokiwało głowami. Królik Bystrzałek poprawił swoje białe futro, ale tym razem nie po to, by wyglądać najpiękniej. Chciał być gotowy do pracy. Żaba Kumka, siedząc na kamieniu przy brzegu stawu, spokojnie obserwowała wszystkich, myśląc już o tym, jak najlepiej rozdzielić zadania. Niedźwiedź Maksio drapał się po karku, ale w jego oczach widać było determinację.
Mądralek stał z przodu, dumny i trochę wzruszony, kiedy sowa poprosiła go, by podszedł bliżej. Mądralku, powiedziała, byłeś sercem wielu wydarzeń tego sezonu. Pomagałeś, gdy ktoś się zgubił, stawałeś w obronie tych, których się bano, słuchałeś mądrości starszych. Dlatego dzisiaj chcę, żebyś pomagał przypominać wszystkim, o co chodzi w turnieju przyjaźni. Smok zarumienił się lekko pod łuskami, ale skinął głową. Postaram się, odpowiedział. Sowa rozwinęła zwój z pierwszym zadaniem. Pierwsza konkurencja, oznajmiła. Zbudowanie mostu przez strumień. Most musi być na tyle mocny, by mogły przez niego przejść nawet najmłodsze i najsłabsze zwierzęta. Możecie używać tylko tego, co da wam las. Gałęzi, kamieni, liści. Pamiętajcie, nikt nie poradzi sobie sam. Zwierzęta ruszyły w różnych kierunkach, ale nie po to, by się rozdzielić, tylko po to, by znaleźć swoje miejsce w zadaniu. Niedźwiedź Maksio zgłosił się od razu do noszenia ciężkich kłód. Moje łapy są duże i silne, powiedział. Mogę dźwigać to, czego inni nie uniosą. Królik Bystrzałek zgłosił się na zwiadowcę. Jestem najszybszy, przypomniał. Mogę biegać między lasem a strumieniem, szukając najlepszych gałęzi i przynosić lżejsze materiały. Żaba Kumka podeszła do miejsca, gdzie strumień był najbardziej rwący i usiadła na kamieniu, przyglądając się uważnie brzegom. Ktoś musi zaplanować, gdzie co położyć, zauważyła. Inaczej most się rozpadnie. Znam dobrze wodę, wiem, gdzie nurt jest najsilniejszy. Pomogę ułożyć konstrukcję. Czarny kruk Krzyk uniósł się w powietrze. Z góry widzę wszystko jak na dłoni, dodał. Będę podpowiadał, gdzie brakuje podpórek, a gdzie most jest za ciężki. Mądralek biegał między przyjaciółmi, pytając, gdzie jest potrzebny. Raz pomagał Maksio przenosić cieńsze pnie, raz zającom wiązać trawiaste liny. Innym razem słuchał uwag Kumki i przekazywał je reszcie. Praca szła powoli, ale coraz sprawniej. Po pewnym czasie nad strumykiem wyrósł prosty, ale solidny most z gałęzi i kłód wspartych na dużych kamieniach. Kiedy przyszedł czas próby, pierwsza na most weszła drobna myszka, trochę drżąca, ale prowadzona przez mądralka. Deski nie zaskrzypiały ani nie zapadły się. Potem przez most przeszły kolejne zwierzęta. Jeże, króliczki, a nawet ciężki niedźwiedź Maksio.
Most wytrzymał wszystkich. Pierwsze zadanie zaliczone, ogłosiła sowa. Widzicie? Każdy z was miał w tym swój udział. Bez siły Maksia most by nie powstał, bez szybkości Bystrzałka trwałoby to o wiele dłużej, bez planu Kumki konstrukcja nie byłaby stabilna, a bez oczu Krzyka z góry wiele błędów nie zostałoby zauważonych. Zwierzęta roześmiały się radośnie. Poczucie dumy, które poczuli, nie było dumą z samego siebie, ale dumą, że potrafią być drużyną. Drugie zadanie polegało na odnalezieniu kilku przedmiotów ukrytych w lesie. Starej dzwoneczkowej bransoletki wiewiórki, drewnianej gwizdki sarenki i małej czapeczki jeżyka. To była próba spostrzegawczości i współpracy. Znowu każdy znalazł swoje miejsce. Jedni przeczesywali ziemię, inni gałęzie, a jeszcze inni, jak Krzyk, wypatrywali z góry. Mądralek zauważył, że tym razem najszybciej przedmioty odnajdują nie ci, którzy biegają na oślep, ale ci, którzy najpierw umawiają się, kto szuka gdzie, aby się nie dublować. Wspominał w duchu słowa starego dębu o małych, mądrych krokach. Po kilku takich zadaniach, zorganizowaniu uczty dla starszych zwierząt, zaśpiewaniu wspólnej piosenki, w której każdy miał swoją rolę, polanę wypełnił śmiech i gwar rozmów. Zdawało się, że turniej już dawno udowodnił, jak wielka jest siła przyjaźni. Ale wtedy wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Na początku były to tylko dwie, trzy cięższe chmury, które pojawiły się na horyzoncie. Nikt nie zwrócił na nie uwagi. Ot, zwykły kaprys pogody. Jednak po krótkim czasie nad lasem pojawiły się kolejne, ciemniejsze. Słońce schowało się za ich plecami, a na polanie zrobiło się szarawo. Wiatr, który wcześniej tylko bawił się liśćmi, teraz zaczął nimi szarpać. Krzyk latający wysoko nad turniejem był pierwszym, który poczuł, że to nie jest zwykła krótka chmurka. Nadciąga burza, zawołał, krążąc nisko nad polaną. I to szybciej niż myślicie. Zwierzęta na moment zamarły. Gospodarze turnieju spojrzeli po sobie. Sowa Helebarda zmarszczyła brwi. Musimy się schronić, powiedział ktoś z tyłu. A co z mostem? Zawołał Bystrzałek. Jeśli strumień się podniesie, cała nasza praca pójdzie na marne.
I co z jedzeniem na ucztę? Zaniepokoiły się mniejsze zwierzęta, widząc kosze ustawione na polanie. Przez chwilę zrobiło się naprawdę niespokojnie. Jedni chcieli ratować most, inni już pakowali swoje rzeczy. Jeszcze inni nawoływali młodsze zwierzątka, by szybko schowały się w krzakach. Głosy mieszały się ze sobą, a niskie pomruki burzy z daleka dodawały wszystkiemu grozy. Mądralek poczuł, jak w jego piersi rodzi się niepokój, ale zaraz przypomniał sobie wszystkie wcześniejsze przygody. Moment, gdy zamiast walczyć z lisem, wybrał rozmowę. Noc, gdy pomógł Zosi wrócić do domu. Dzień, kiedy żaba Kumka zmieniła znaczenie konkursu piękności. Spotkanie z dębem, poznanie Krzyka. W każdej z tych sytuacji najważniejsze było to, by nie dać się strachowi, lecz spojrzeć sercem. Wziął głęboki oddech i wspiął się na kamień pośrodku polany. Przyjaciele! Zawołał głośno. Turniej przyjaźni nie kończy się, kiedy wszystko jest łatwe. Prawdziwa próba zaczyna się dopiero wtedy, gdy pojawia się problem. Burza to nasze największe zadanie. Zwierzęta spojrzały na niego, powoli milkąc. Błyskawica rozświetliła niebo daleko nad drzewami. Musimy działać razem, inaczej każdy z nas będzie biegał w swoją stronę i niczego nie uratujemy, kontynuował Mądralek. Proponuję, żebyśmy podzielili się zadaniami. Maksio, czy dasz radę wzmocnić most, zanim woda podniesie się za wysoko? Niedźwiedź skinął głową zdecydowanie. Zrobię, co w mojej mocy, odparł. Bystrzałku, ty i inne szybkie zwierzęta przenieście kosze z jedzeniem w wyższe miejsce, tam, gdzie woda na pewno nie dojdzie. Kumko, ty pomożesz im zdecydować, gdzie jest najbezpieczniej. Krzyku, z góry będziesz nas ostrzegał. Jeśli zobaczysz, że w jakimś miejscu woda rośnie zbyt szybko albo któreś z młodszych się zgubiło. Kruk rozłożył skrzydła. Z przyjemnością, powiedział. Jestem w swoim żywiole. A reszta z nas, dodał Mądralek, pomoże młodszym i słabszym dostać się do schronienia. Nie zostawiamy nikogo samego, ani mostu, ani jedzenia, ani przyjaciela. Decyzje padły w kilka chwil. Tym razem nikt się nie kłócił, nikt nie pytał, kto będzie ważniejszy. Każdy po prostu ruszył na swoje stanowisko. Deszcz zaczął padać, najpierw nieśmiało, potem coraz mocniej. Strumień podniósł się gwałtownie. Woda zaczęła uderzać o kamienie z większą siłą.
Maksio po kolana w wodzie podtrzymywał jedną z kłód, a inne silne zwierzęta pomagały mu dokładać kamienie w newralgicznych miejscach. Bystrzałek biegał z zawrotną prędkością tam i z powrotem, przenosząc kosze z jedzeniem na wzgórze, gdzie Kumka wskazała mu bezpieczne miejsce. Kruk Krzyk krążył wysoko, krzycząc co jakiś czas ostrzeżenia, gdzie woda przybiera, gdzie trzeba dołożyć jeszcze kamień, gdzie grupa młodszych boi się przejść przez błotnistą ścieżkę. Mądralek wraz z kilkoma innymi zwierzętami odprowadzał maluchy pod rozłożyste drzewo, które dawało schronienie przed deszczem. Przytulał płaczącą myszkę, żartował z przemoczonego jeżyka, który wyglądał teraz jak mała kulka z igiełek, i powtarzał wszystkim, że burza w końcu minie. I rzeczywiście, po jakimś czasie grzmoty zaczęły oddalać się, a deszcz z ulewy zmienił się w równe, spokojne kapanie. Chmury, które jeszcze niedawno straszyły swoją czernią, zaczęły jaśnieć i rozpadać się na mniejsze płaty. Słońce nieśmiało wyjrzało zza ich pleców, rzucając na las miękkie złote światło. Na liściach pojawiły się krople lśniące jak tysiące małych klejnotów. Gdy wszystko ucichło, zwierzęta wyszły z kryjówek i z niepokojem spojrzały na strumień. Most stał, co prawda mokry i trochę poszarpany, ale wciąż na swoim miejscu. Kosze z jedzeniem były bezpieczne na wzgórzu, a wokół polany nie brakowało żadnego z mieszkańców. Wszyscy byli cali. Sowa Helebarda wróciła na platformę, otrzepując z piór krople wody. Jeśli ktoś zastanawiał się, czy turniej przyjaźni ma zwycięzcę, powiedziała, to właśnie dzisiaj widzieliśmy, kto nim jest. Wygrał nie jeden z was, lecz wszyscy razem, bo tylko razem udało się wam ochronić most, jedzenie i siebie nawzajem. Zwierzęta zaczęły klaskać łapkami, kopytami i skrzydłami. Ktoś zawołał, niech żyje las nadziei, a ktoś inny, niech żyją przyjaciele. Śmiech i radość, które po burzy wydawały się jeszcze piękniejsze, wypełniły przestrzeń aż po wierzchołki drzew. Wieczorem, kiedy niebo wyłożyło na swój aksamitny obrus tysiące gwiazd, na polanie rozpalono ognisko. Wokół niego zasiedli starzy i młodzi, mali i duzi, ci dawni i nowi przyjaciele. Dzięki wspólnej pracy jedzenia było może odrobinę mniej niż planowano, ale smakowało lepiej niż kiedykolwiek, bo każdy kęs przypominał, że to, co najważniejsze, udało się ocalić.
Mądralek siedział między Maksiem a Krzykiem, patrząc w płomienie. Ten sezon był naprawdę niezwykły, powiedział półgłosem. Tyle się nauczyliśmy. I to nie koniec, uśmiechnęła się żaba Kumka, siedząca po drugiej stronie ogniska. Każdy koniec jakiejś historii jest tylko początkiem kolejnej. Sowa Helebarda, słysząc te słowa, uniosła skrzydła, prosząc o chwilę ciszy. Mieszkańcy Lasu Nadziei, zaczęła. Dzisiaj kończymy pierwszy wielki rozdział przygód naszego smoka Mądralka. Nauczyliśmy się, że szczerość otwiera serca, pomoc innym daje radość, prawdziwe piękno mieszka w środku, cierpliwość pomaga rosnąć, a przyjaźń potrafi wyciągnąć kogoś z najciemniejszego cienia. Ale świat jest większy niż nasz las. Zwierzęta poruszyły się niespokojnie, zaciekawione. Za wielkimi wzgórzami, kontynuowała sowa, są inne krainy. Mówią o mglistej dolinie, gdzie mieszkają smoki, które nie nauczyły się jeszcze ufać nikomu, o błękitnym jeziorze, w którym żyją istoty bojące się wyjść na powierzchnię, o mieście ludzi, którzy nie znają Lasu Nadziei, ale bardzo potrzebują takich historii jak woł, jak wasza. Kto wie, może nasz mały smok wyruszy tam kiedyś, by zanieść dalej to, czego się tutaj nauczył. Mądralek poczuł, jak serce zabiło mu szybciej. Wyobraził sobie nowe miejsca, nowe istoty i nowe wyzwania. Trochę się przestraszył, ale jednocześnie poczuł to samo lekkie poruszenie w środku, które czuł wtedy, gdy po raz pierwszy usłyszał o starym dębie. Czy to znaczy, że będzie ciąg dalszy? Zapytała nieśmiało sówka Zosia. Sowa Helebarda uśmiechnęła się tajemniczo. Powiem tylko tyle, odrzekła. Las Nadziei zawsze będzie tu na was czekał. Ale przygoda lubi tych, którzy są ciekawi świata, a Mądralek jest chyba jednym z najciekawszych smoków, jakie znam. Zwierzęta roześmiały się, a smok zarumienił się po same rogi. Ognisko strzelało iskrami, gwiazdy świeciły nad głowami, a w powietrzu unosiło się ciche przeczucie, że choć pierwszy sezon przygód właśnie dobiegł końca, to historia Mądralka dopiero się rozpędza. Gdzieś daleko, za wzgórzami, wiatr niósł szept nowych miejsc, które czekały na małego, odważnego smoka z Lasu Nadziei. A jeśli następnym razem uważnie nadstawisz uszu, może usłyszysz, jak ktoś opowiada o drugim sezonie przygód Smyka Mądralka, o podróży poza znany las, o nowych przyjaciołach i o tym, jak to, czego nauczył się tutaj, pomaga mu wszędzie, dokąd dotrze.
Bo właśnie tak działają dobre historie. Kończą się tylko po to, by zrobić miejsce następnym.